Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a wy słuchacie podcastu Gotta Cast'Em All, podcastu od fanów dla fanów kieszonkowych stworków. A dziś porozmawiamy sobie o grze, która podzieliła fanów na tych, którzy ją kochają i nienawidzą, czyli Pokemon Unite. I sam powiem wam na samym początku, że nigdy nie byłem fanem gier typu MOBA i nie rozumiem ani nie umiem grać w LoLa, ale Pokemon Unite zmieniło moje podejście. A dodatkowo, kogo innego mógłbym zaprosić do tego podcastu, jak nie osobę, która tę grę zna jak własną kieszeń. Stworzył jedną z pierwszych, jak nie pierwszą drużynę e-sportową w Polsce z Pokemon Unite, a także jako nieliczny tworzy polskojęzyczne treści z tej gry na swoim kanale. Grafik i montażysta moich shortsów, człowiek o wielu talentach, sędzia i gracz Pokémon TCG, Tadzik Puszcza. Witam cię bardzo serdecznie.
Oj, oj, dzień dobry, drogi Miłoszu. No ja nie wiem, co teraz powiedzieć. Tak fajnie mnie zapowiedziałeś, tak fajnie mnie przywitałeś, że ja tu się chyba zaraz rozpłynę i nie udzielę pytań na żadne, znaczy nie udzielę odpowiedzi na żadne pytania.
Na żadne odpowiedzi, dokładnie. Nie będzie żadnych pytań na odpowiedzi, bo będziemy dawali odpowiedzi na pytania.
Widzisz, widzisz, co ze mną zrobiłeś?
Tak to właśnie wygląda w naszych podcastach. No, zapewne wiecie, że podcasty powinny się pojawiać raz w miesiącu. No nie zawsze mam na to czas, więc w końcu wracam, mamy wakacje, więc obstawiam, że częściej te podcasty będą się pojawiały. A dzisiaj znowu porozmawiamy sobie o Pokemon Unite, bo już ten temat poruszałem w moich podcastach jakiś czas temu, około 2 lata temu, jeszcze z Olkiem o tym rozmawialiśmy. Natomiast dzisiaj mam pomoc osoby, która jest bardziej doświadczona, osoby, która gra w tę grę nałogowo, czyli właśnie pan Tadzik. Słuchaj, już zapowiedziałem, kim jesteś, wszystko się przedstawiłeś, prawdopodobnie, chyba chcesz coś powiedzieć, to serdecznie teraz daję ci chwilę momentu, masz swój czas przed kamerą.
Ja myślę, że wystarczająco przedstawiłeś moją osobę i możemy bezpośrednio przechodzić do skwierających cię pytań.
Dobra, to może zanim przejdziemy do samego Unite, powiedz nam, wszystkim słuchaczom i także mi, jaki jest twój ulubiony Pokémon? Nie tylko jeżeli chodzi o Unite, tylko ogólnie twój ulubiony Pokémon.
Tutaj odpowiedź jest banalnie prosta. No, już w moim logotypie można zauważyć mojego ulubionego, ukochanego Pokemona.
Mudkipa.
Jest to Blastoise.
A.
No, ja wiem, że ty go kochasz, ale niestety, bądź stety, moje serduszko podbił Blastoise, Pokemon pierwszej generacji.
Też wodny starter, więc jest spoko.
No dokładnie. Tak jak już powiedziałeś, wodny starter. Mam jakieś takie, jakby to nazwać, poczucie bliskiej relacji z wodnymi Pokemonami i strasznie je uwielbiam, nieważne w jakiej grze, postaci. Po prostu ten wodny typ do mnie przemawia, a Blastoise jest wręcz chodzącym czołgiem, a moja druga pasja, pewnie dużo osób nie wie, to są właśnie militaria i widząc Blastoise'a widzę po prostu wielkiego czołga, który podąża przez kanto i broni swoich towarzyszy, mniejszych piechurów, squirtlów.
Mhm.
W sumie taka jest geneza tego Dlaczego go lubię? Jest jeszcze jeden fun fact. Pierwszą figurką pokemonową, jaką dostałem w swoim życiu, to była właśnie figurka Blastoise'a, którą dostałem od mojego taty. I była to figurka, którą mogłem nałożyć na ołówek, więc wiadomo, jak to się skończyło w szkole.
Nice. Jasna sprawa.
<laughs> Blastoise był zawsze ze mną.
No ja ci powiem szczerze, że też, jeżeli zawsze grałem w gry regionu Kanto, to zawsze wybierałem Squirtla, bo jest to mój ulubiony Pokémon, Charizard jest overhyped, a Venusaur, czy tam Bulbasaur zawsze był dla mnie taki bardziej dziewczęcy, więc zawsze wybierałem Squirtla. Dobra, to jeżeli wiemy, jaki jest twój ulubiony Pokémon, to przejdźmy sobie do pierwszego pytania, takiego głównego, jeżeli chodzi o dzisiejszy temat, czyli co przekonało Cię do Pokemon Unite, bo tak jak stwierdziłem na samym początku, ja tej gry zbytnio na początku nie chciałem grać, bo tak jak stwierdziłem, nie lubię grać w gry Pokémon, nie lubię grać w gry typu LoL i tak dalej, więc myślałem, że Pokemon Unite mi się nie spodoba. Natomiast rozegrałem kilka pierwszych meczy i się w tej grze, można powiedzieć, zakochałem. Oprócz tych main series gier, uwielbiam grać w Pokemon Unite, ale co Cię przekonało do tej gry?
Już przy pierwszym twoim zdaniu myślałem, że będę musiał do siebie przyjechać z jakimś trójzębem, nawiązując do twojej lokalizacji. Jak powiedziałeś, że nie lubisz grać w gry Pokémon, ale poprawiłeś się. Jeżeli chodzi o mnie, Unite przekonał mnie w sumie samą mechaniką gry, ponieważ kiedyś grałem w Heroes of the Storm, była to gra Blizzardu i tam to była też MOBA, tak jak LoL, i tam rozgrywka była nakierunkowana na to, że musisz grać zespołowo, wspólny level, wspólne obiektywy, wszystko robiłeś na koszt własnej drużyny.
Mhm. Mhm. Mhm.
I patrząc na to, jak wygląda Unite, po prostu zauważyłem, że jest tutaj nutka tego HotSa, jest nutka tej gierki, w którą kochałem grać, w której też zresztą miałem team sportowy. <laughs> Też taki fun fact.
Mhm.
I dałem szansę dla Unite'a. Zobaczyłem, że wychodzi na mobilki. Ja jestem fanem też grania na handheldach i obecnie nie mam Switcha, ale myślę, że to się za jakiś czas zmieni. Widząc, że gra jest na Androida, od razu ją pobrałem i zacząłem grać.
Mhm.
Grałem w sumie od pierwszych sezonów i nie żałuję. Tak jak mówię, zauważyłem w tym nutkę Heroes of the Storm i autentycznie to się sprawdzało, bo tak jak wcześniej mówiłem o Hotsie, tak i tutaj wzbijasz bazy, wspólne punkty, niby levelowanie jest oddzielne, ale też jak grasz, możesz zauważyć, że jak nie współpracujesz ze swoim towarzyszem na linii, to to levelowanie i tak nie pójdzie dalej, tak?
Mhm. Jasna sprawa. Mhm. Dokładnie.
Więc też zauważyłem, że tutaj nie ma w drużynie aż takiej rywalizacji i wszyscy jednak ze sobą współpracują. A dodatkowo jak jest ten voice chat, to granie jest.
Znaczy zależy, to wydaje mi się, że zależy. Jeżeli masz drużynę, to faktycznie, jak masz drużynę, to wtedy da się łatwo grać i da się łatwo pomagać sobie. Ale jak grasz takie rankedy z randomami, no to jest ciężko, bo często to są ludzie, którzy są samolubni i po prostu lecą wszyscy sami i sobie wbijają levela, a wiadomo, czasami jest tak, że niektóre postacie, niektóre Pokemony mają specjalnie, znaczy Gra się tak, żeby dana osoba wbijała level szybciej niż inni, nie? Więc to jest ciężko grając z osobami randomowymi, bo oni ci nie pomogą w tym.
Wiesz co, tu jest właśnie kwestia tego bardziej zachowania niektórych graczy, bo ja akurat się nauczyłem, grając w inne gierki tego typu, jak i po prostu gry multiplayer, że zawsze odpalam voice chat.
Mhm.
Zawsze rozmawiam przez mikrofon z ludźmi i to jest bardziej kwestia właśnie tego zachowania ludzi w grze.
Dogadanie się. Mhm.
Grając rankedy, człowiek powinien się nastawić na to, że tak, odpalę mikrofon, zaraz podam jakąś informację, żeby drużyna wiedziała, co się dzieje. Sam miałem parę sytuacji takich, jak ty mówisz, że są gracze samolubni, ale w większości jednak meczy odpalając mikrofon, zaraz odpalała się kolejna osoba i następna i jakoś nawet w trójkę już, zgadując się, czy to po angielsku, czy to, bo zdarzało się, że nawet na Polaków trafiałem, zgadując się po prostu już słownie potrafiliśmy wygrywać gry nie do wygrania i muszę podziękować tym randomom.
Mhm. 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 Okej, rozumiem.
Danke.
No dobra. Słuchaj, to teraz takie pytanko do Ciebie, bo wiadomo, w tej grze, jak i w innych grach typu MOBA, mamy różne rangi. Największą rangą, jaką można zdobyć w Pokemon Unite, jest ranga Master. Czy udało Ci się ją kiedyś zdobyć, a jeżeli tak, a jeżeli nie, to dlaczego?
Już ci powiem, że to jest bardzo ciekawe pytanie. Jestem graczem, który postawił bardziej na umiejętności, a nie rangi.
Mhm.
I zawsze każdego go przyjmowałem do swojej drużyny, czy też po prostu grałem. Starałem się uświadomić, że nie zawsze ranga ukazuje swoje umiejętności.
Mhm.
I tak, żeby im po prostu to udowodnić, zazwyczaj wbiłem sobie ultra jedynkę. Dosłownie brakowało <laughs> zawsze jednego kryształka, żeby wbić tego mastera.
Mhm. Mhm.
Ale zatrzymywałem się przy tym, mówiąc, patrzcie, mam ultrę, paruje mnie z masterami i tak wygram. Dam z siebie wszystko, wygram.
Mhm.
Czasem przegram, ale to wiadomo, nikt nie jest doskonały. Ale chodziło mi bardziej o umiejętności. I przez takie pokazywanie wielu graczy, którzy ze mną po prostu spędzili czas, czy to właśnie w tym teamie Dziki Puszczy, który prowadzę, czy też w innych tam fanowskich drużynkach, to ludzie byli po prostu zadowoleni w trakcie rozgrywki, że nie trafili na tryharda, który mówi koniecznie gram mastera, gram mastera, gram mastera i pędzi tylko po to, a trafiają na osobę, która chce zdobywać jakieś umiejętności, stara się analizować rozgrywkę, stara się wynosić jakieś też wnioski z każdego meczu i pokazuje je dalej, tak aby ktoś następny nie popełniał na przykład tych samych błędów, tak?
Mhm. Jasne. Mhm. Jasne.
Więc odpowiadając w skrócie, nie wbiłem jeszcze mastera, ale myślę, że jeżeli zrobimy reborn teamu ponownie, to już postaram się zebrać takie osoby, aby wbić tego całą mastera całą ekipą I może nawet nagrać z tego jakąś serię, że całą drużyną siadamy, nagrywamy, wbijamy mastera i pokazujemy, że w tej grze najważniejsza jest praca zespołowa, umiejętności i no, dobra zabawa.
Jasna sprawa. No dobra, to teraz powiedz mi tak, co z twoją e-sportową drużyną, co z twoim teamem, bo wiadomo, przez jakiś czas graliście i coś ucichło. No i oczywiście od razu też zadam pytanie, czy jeżeli nadal ten team istnieje, to czy będziecie robili jakąś rekrutację dla naszych słuchaczy dzisiejszych, może ktoś chciałby dołączyć.
Powiem Ci tak, to jest. Już pędzę z odpowiedzią na to pytanie. Jeżeli chodzi o team, rozpadł się z bardzo niefajnych okoliczności, ponieważ między członkami wyszła po prostu drama.
Mhm.
I był konflikt jakby przekonań, no można też tak to nazwać.
Interesów. Mhm.
I wynikła jedna drama, tutaj później druga kłótnia i postanowiłem, że w sumie jest za dużo różnych charakterów, takich, które ze sobą nie współgrają.
Mhm.
Dosłownie nawiązując tu do polityki, osoby z lewicy i prawicy spotkały się w jednym miejscu.
<laughs> Okej, rozumiem.
I przez tą dramę stwierdziliśmy, że zawieszamy to, jeżeli chodzi o ten obecny skład, ale jeżeli chodzi o rekrutację, myślę, aby całkowicie przenieść ją na bazę naszego kochanego Discorda, Matki Miłosza.
Mhm.
Serdecznie zapraszam, fajne rzeczy się tam dzieją swoją drogą.
Chamska reklama.
I zastanawiam się właśnie, dlaczego chamska?
Nie no, żartuję, żartuję.
Trzeba wspominać.
<laughs>
I pomyślałem, że całkowicie nową rekrutację przerzucimy na właśnie twojego Discorda, tam gdzie już zbieramy w sumie graczy w Unite'a, już jakieś są tam wspólne gierki. I to z tamtego miejsca wyniesiemy najlepszych graczy i razem spróbujemy podbić Mistrzostwa Świata na nadchodzących Worldsach. Nie tych, co będą w sierpniu, tylko następnych.
Tak, na Hawajach. <laughs> Dobra, dobra.
Na Hawajach też byłby fajny, niestety się nie uda już.
Byłoby śmiesznie, jakbyśmy, wiesz, dzisiaj jeszcze zdobyli kilka punktów na rekrutację i byśmy pojechali na Hawaje. <laughs> Dobra, to jeżeli mamy już pytanie o rekrutację, to fajnie, więc pamiętajcie, jeżeli chcecie dołączyć do naszego teamu Unite'owego, to zapraszamy serdecznie do Discorda oraz także na kanał do Tadzika Puszczy. Możecie do niego pisać, możecie go męczyć, możecie go gwałcić o to, żeby dostać się do naszego teamu i będziemy po prostu szukali najlepszych osób, nie tylko do grania rankedów, ale także dla zabawy, for fun. Dobra. Teraz powiedz mi, dlaczego w takim razie ogólnie się drużyny rozpadają w Pokemon Unite, bo powiedziałeś o swojej drużynie, dlaczego się rozpadła, ale te drużyny się na co dzień rozpadają. Co jest takim głównym mankamentem, który prowadzi do rozpadu drużyn?
Wiesz co, jeżeli chodzi o to, myślę, że największym problemem jest podejście ludzi.
Mhm.
Jako że jest to gra mobilna, gra na Switcha i ona nie jest aż tak popularna jak Liga Legend czy nie wiem, Minecraft, to trudno jest przekonać ludzi do stałego grania.
Mhm. Mhm.
A Tencent też nie robi za dużo rzeczy, aby to, jakby to powiedzieć, aby utrzymać odbiorcę w jednym miejscu.
Mhm. Jasne.
Więc tutaj w sumie mamy dwa problemy. Pierwsze to ludzie, drugi to producent gry. Przejdźmy najpierw do ludzi. Jeżeli chodzi o ludzi, tak jak mówię, ludzie się nudzą czasem graniem w jedną grę.
Mhm, mhm, mhm.
Niektórzy ludzie też nie podchodzą do takich spraw poważnie. Ja na przykład staram się szukać takich osobników, którzy podejdą do tego z pasją, serduchem i będą chcieli poświęcać swój czas.
Mhm.
Niestety na swojej drodze spotkałem wiele ludzi, którzy wręcz mówili, że sorry, muszę zrobić przerwę, bo gra mnie nudzi. Sorry, ja gram tylko dlatego, bo cię lubię.
<laughs> Okej.
Sorry, ale no, ten Unite jest dla mnie za słaby. Wolę grać w ligę, gdzie jest więcej kombinowania.
Mhm, mhm.
Chociaż nie, jestem takiego zdania, że w Unite też trzeba ostro pokombinować, żeby dobry sobie build złożyć, ale wiadomo, niektórych graczy innych gier nie przekonasz.
Zdecydowanie tak. Nie, to właśnie to jest to, co mnie nie przekonało w LoLu, ja nie rozumiem tej gry i nigdy chyba nie zrozumiem.
No i
I wydaje mi się, że jednak Pokemon Unite jest troszeczkę ułatwioną wersją LoLa, taką bardziej, może nie dziecinną, ale na pewno taką bardziej pokemonową, tak? W takim stylu pokemonowym i jest to fajne, jest to troszeczkę inne. Na pewno nie jest to jeden do jeden skopiowana gra LoL do Pokemonów, nie?
no tak, dokładnie.
Dobra, a na co zwracasz uwagę, gdy taką drużynę budujesz?
Też jeżeli chodzi o...
Czy zwracasz uwagę na to, jaki ludzie mają skilla, czy na to, jak się z kimś dobrze rozmawia, czy jaki ma z kimś kontakt? Co jest główną rolą zwracania uwagi do tworzenia twojej drużyny?
A ty tak pędzisz, a jeszcze na poprzednie pytanie nie skończyłem odpowiadać.
A no widzisz, widzisz.
<laughs>
<laughs> Ja jestem szybki chłopak.
Ale dobra, nawiążę szybko jeszcze do tamtego pytania, bo w sumie tam zostały się dwie sentencje do powiedzenia.
Spoko.
Też wracając do tego, dlaczego teamy się rozpadają, ta, jakby to powiedzieć, różnica przekonań też dużo robi, tak jak w moim przypadku, że wiesz, lewica, prawica w jednym miejscu.
Mhm. Jasne.
A jeżeli chodzi o producenta, niestety producent gry nie postawił na promocję gry tak, jak to było kiedyś. Nie wiem, czy pamiętasz, pierwsze lata gry to były rozdawanie darmowych Pokemonów, jakieś fajne challenge.
No, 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 no. Ten Greninja można było w ogóle w tydzień dostać. Jak się codziennie logowało chyba do gry, to się Greninja odblokowywało, nie?
To dalej jest. To akurat dalej jest.
Aha.
Ale dużo takich innych akcji się zmieniło i no, jak gracz widzi, że każdy event jest taki sam, że albo zbierasz puzzle, albo ładujesz pasek Battle Passa, no to też go potrafi zniechęcić, a Jeżeli gracza zniechęci się in-game, no to też zniechęci się do gry grając w jakimś tam zespole.
Mhm, mhm. Jasne.
W szczególności, że za dużych pieniędzy na samym początku grania w Unite'a no nie ma. Nie oszukujmy się.
Mhm, mhm.
Pieniądze pojawiają się wtedy, jak grasz już turnieje regionalne, oficjalne.
Jasne, jasne. No to powiedz nam, na co zwracasz uwagę, gdy rekrutujesz ludzi do swojej drużyny e-sportowej.
Dobra. Przyznam szczerze, że nauczyłem się tego po jednej ekipie w Killzone 3, klanie, w którym miałem okazję uczestniczyć. I jeżeli chodzi o ludzi, zwracam uwagę po prostu na dobry vibe między ludźmi.
Mhm.
Bo team e-sportowy składa się z ludzi, ty musisz z nimi spędzać czas, spędza się masę godzin, grając po 3-4 godziny dziennie, czasem mniej. I trzeba pilnować, aby te wszystkie styki ze sobą dobrze reagowały.
Mhm.
Bo jeżeli chociaż tak jak u mnie było w poprzednim teamie, chociaż dwie się wykruszą, to tak naprawdę nie będzie zgrania w całej ekipie, będą niepotrzebne niesnacki i to się rozpadnie.
Jasne.
Voila, macie przykład. Dzieci, godźcie się z innymi ludźmi, bądźcie dobrzy, dogadujcie się. Niezgoda rujnuje.
<laughs> No dobra, to teraz powiedz...
<laughs> A jeżeli chodzi o kwestię grania, to tak jak mówiłem wcześniej, szukam po prostu ludzi, którzy mogą mieć potencjał, mają już jakieś umiejętności i chcą się dobrze bawić.
Jasne, dawaj, dawaj. Jasna sprawa.
Bo to w końcu pokemonowa przygoda, tak? Każdy chce zostać tym mistrzem, a żeby do tego dojść, trzeba grać, ćwiczyć, dobrze się bawić.
Siebie.
Tak jak w oryginalnym.
Dokładnie tak. Dobra, to powiedz nam teraz, jakimi postaciami lubisz najbardziej grać, jaką ci największą przyjemność sprawiają, które postacie i jaką rolę ogrywasz w Pokemon Unite.
Jeżeli chodzi o Unite'a, przyjąłem rolę tanka i supporta.
Mhm.
Czyli zawsze jestem wsparciem dla swojej drużyny. W Heroes of the Storm też byłem graczem, który głównie ogrywał postacie ze wsparcia i najlepiej czuję się w tej roli. Jeżeli chodzi o Pokemony, które gram, no to wiadomo, jest Blastoise, to muszę nim ogrywać długie godziny na linii, zresztą mam na nim najwięcej punktów.
<laughs> Mhm.
Jeżeli chodzi o support, uwielbiam grać Eldegossem.
Okej.
Już się nawet przyzwyczaiłem, że grając nim zmieniam mu nazwę. To nie jest Eldegos, to jest Eldegot.
Okej.
To jest mój latający bożek. I jeszcze jeżeli chodzi o tanków, to uwielbiam grać Goodrą przez wzgląd na to, że potrafi się leczyć i jeden z jego ataków no, robi lifesteala.
Okej. Mhm.
Oraz Jeżeli chodzi o takie bardziej tankowate, no to mam też sporo godzin przegranych Mamoswine'em. Też mi się strasznie podoba.
Okej.
No i Hopą. Chociaż tutaj zawsze możesz mnie poprawić, bo tutaj mam problem zawsze z wymową.
Hupa.
Czy mówi się hupa, czy mówi się hopa.
Hupa, bo od słowa hoop jako kosz, nie?
Mistrzu.
Do koszykówki, jak jest hoop, to to jest obręcz, dlatego jest hupa.
Okej.
No. <laughs> Tak, hupa.
PokeRadioStation bawi i uczy.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Inferno Soap.
No i nim też lubię grać ze względu na to, że jest bardzo dynamicznym supportem, jeżeli o to chodzi.
Pozdro dla kumaty.
Jest to teleportacja, przenoszenie członków drużyny.
Jasne.
On jest taką kwintesencją tego, co wiecznie powtarzam, czyli że ta jest gra nastawiona czysto na współpracę.
Mhm. Dobra, mam dla Ciebie jeszcze dwa ostatnie pytanka na dzisiaj. Przedostatnie pytanie jest takie. Powiedz mi, co Ci się nie podoba w grze Pokemon Unite. Zróbmy teraz taki mały hate park. Powiedz wszystkie rzeczy, które Ci się nie podobają.
Dobra, to lecimy. Tencent mnie zbanuje, konto mi wyrzucą w ogóle z gierki, ale dobra. Pierwsza rzecz, która mi się nie podoba, to na pewno to, że jest obecnie powtarzalność eventów i to bodajże też mówiłem na jednym ze swoich odcinków, że strasznie dużo rzeczy jest kopiuj wklej.
Mhm.
Te eventy, typu zbieranie puli, te battle passy, widać, że Tencent postawił już na robienie hajsu w grze free to play, a nie na szerzeniu jakby uśmiechów dla graczy, wspieraniu ich.
Mhm. Mhm. Mhm.
Druga sprawa to wsparcie chińskich, azjatyckich serwerów mocniej niż tych europejskich, ogólnie zagranicznych. Tencent, wiadomo, wywodzi się z Chin i chińska beta ma naprawdę wiele rzeczy, których nie ma nasza.
Okej.
Mają usprawnienia wizualne, jakieś tam inne eventy. No, widać tutaj jakby faworyzację regionu.
Jasne.
To też mi się nie podoba. No i w sumie z takich rzeczy wolałbym, aby limit Pokemonów do draftu się zmniejszył, bo dużo osób nie jest w stanie wbić tych 13-14 Pokemonów od tak, bo cena tych Pokemonów jest droga, a wbijanie coinów jest strasznie upierdliwe i pewnie sam też to zauważasz, że wbicie chociażby tych 14 tysięcy coinów na jednego Pokemona zajmuje często parę tygodni, i to takiego aktywnego, codziennego grania, gdzie to powinno zostać usprawnione i powinno się wbijać trochę szybciej, bo na pewno taki zabieg spowodowałby, że więcej graczy po prostu by zostało przy gierce, nie odchodziło na jakiś czas, aby wykorzystać śmieszny błąd w grze.
Mhm. Tak. Mhm.
No i wiadomo, jak ktoś kupi Pokemona, którego lubi, no to nie opuści tej gierki. Już zostanie na zawsze.
Dokładnie tak. Mimo że ja to do tej gry wracam raz na jakiś czas, to i tak zawsze się fajnie bawię. No ale wiadomo, jestem po prostu w szoku, jak za każdym razem włączam tą grę po jakimś czasie i jest dużo nowych rzeczy, których przedtem nie było, szczególnie wizualnych. No ale fajnie, że ta gra się zmienia, ale tak jak mówisz też w jednym momencie stoi troszeczkę w miejscu, nie? No dobra, teraz takie ostatnie pytanie, Tadzik, do ciebie.
Dokładnie.
Kiedy Fortnite?
Kiedy Fortnite? Kurde, no. Tak naprawdę Fortnite już był u mnie na kanale, był na jednej transmisji.
No kurde.
Ogrywałem Fortnite'a na starym koncie Epic Games, ale niestety
Nie wyszło.
jak będę miał mocniejszego kompa, to może bym do tego wrócił, ale nigdy na trybie z budowaniem. To jest po prostu nie dla mnie. Lubię grać w Fortnite'a, ale w wersji bez budowania, w Lego Fortnite'a, gdzie masz po prostu tryb survivalowy.
Mhm.
Ten zwykły, bazowy do mnie nie podchodzi mi po prostu, nie lubię.
Spoko. To zanim się...
Szybciej jakieś Call of Duty, co to byłoby już, albo Battlefield.
Jasne. Rozumiem, rozumiem. Dobra, zanim się pożegnamy, mam dla Ciebie taką małą tradycję, czyli szybkie strzały. Dzisiaj poradzimy sobie w ciekawy sposób. Wiesz, jak działają szybkie strzały? Ja Ci daję pytanie, Ty mi mówisz odpowiedź, nie?
Okej.
Dobra.
Taką najszybszą jak mogę.
Kanto czy johto? Tfu, Kanto czy Hoenn?
Kanto.
Kanto czy Sinnoh?
Dalej Kanto.
Okej, to Kanto czy Unova?
Zostańmy przy Kanto.
Okej, to dobrze, bo nie lubię Unovy. Kanto czy Kalos?
Tutaj cię zaskoczę, ale Kalos ze względu na to, że zostały dodane mega ewolucje, Greninja, top tier, muszę zmienić zdanie.
Okej. Ja sam nie lubię Kalosu, ale faktycznie Megalusy to chyba jedna z najlepszych rzeczy, które nas zawitały w naszych sercach, więc jak najbardziej za to szanuję region Kalos. Kalos czy Alola?
Tu musiałbym się zastanowić, bo w sumie Kalos, tak jak wcześniej sam powiedziałeś, mega ewolucja, coś fajnego dodanego do gry, ale no Alola, no ten vibe hawajski, tutaj wodny starter jako Primarina i ta wersja a la Syreny, to ludziom się nie spodobało, ale mi w sumie było okej, fajny vibe.
No, hawajski. Okej.
No i też zmiana podejścia do gry, tu już nie mamy tych gym liderów, tak, mamy luźny form, Pokemony, totemy, chyba tak to się nazywało wtedy.
Mhm. Tak.
No dobra, no musi, Hawaje wygrywają. No.
<laughs> Tak, dokładnie. Okej, to Alola czy Galar?
Zostańmy przy Aloli.
I Alola czy Paldea?
Tutaj niestety jeszcze nie ogrywałem gry, bo tak jak mówiłem, nie mam Switcha.
Mhm.
Ale myślę, że Ta Paldea ma coś w sobie, tak? Tutaj jednak dostaliśmy parę fajnych dodatków, miałem okazję oglądać.
Mhm.
Mamy duży w sumie region.
Pierwszy otwarty.
Trochę na początku, dokładnie, trochę nie podobał mi się ten zamysł Future i Ancient Pokemonów, ale już jak to wbiło do karcianki i zobaczyłem potencjał tych kart, to po prostu widząc te Ancient Pokemony i patrząc na to, co jest w grze, już sobie powiedziałem, dobra, to jest nawet spoko.
Mhm, mhm. Tak.
Ale myślę, że przez otwarty świat, przez ilość też tych nowości, nawet tą terastalizację, która na początku mi się nie podobała, ale teraz mi się nawet podoba jako tą zmianę typu Pokemona, to wybiorę Paldeę.
Mhm. Mhm, mhm. No i ostatnie pytanie w naszych szybkich strzałach. Mudkip czy Blastoise?
O kurde, jak powiem Blastoise, to możesz się na mnie obrazić, jak powiem Mudkip, to będziesz mnie lubił bardziej.
<laughs>
Pomidor.
Dobrze, możemy pominąć. Okej, nie ma problemu.
Wybiorę pomidora.
Dobrze, mogłeś raz wykorzystać, nie ma problemu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za przesłanie tego podcastu. Ja nazywam się Miłosz, ze mną był Tadzik Puszcza. Jeżeli chcesz coś powiedzieć, to jest twój teraz czas, masz teraz czas na antenie, powiedz co chcesz i będziemy powoli kończyli.
Siema. Dobrze, teraz będzie tekst, który skanceluje ten podcast. Słuchajcie, zapraszam Was do subskrypcji tego boskiego kanału. Oglądałem Miłosz od dawna. To jest w ogóle rozwalające umysł, że teraz mam okazję pojawić się na jego kanale w roli mówcy, w roli grafika. Normalnie spełnienie marzeń, że idol stał się takim dobrym ziomem, że mogę z nim pogadać na Discordzie. Pamiętajcie, dzieci, dorośli, spełniajcie marzenia, bo czasem mogą się spełnić w nieoczekiwanym momencie waszego życia.
Szczególnie w Dzień Dziecka, tak jak dzisiaj nagrywamy.
Wpadajcie jeszcze na Discorda Matki Miłosza.
I oczywiście na kanał Tadzika Puszczy.
Dokładnie. Wszystkiego najlepszego, dzieciaki.
Dokładnie tak. Podcast pewnie wleci w poniedziałek po Dniu Dziecka, ale i tak wszystkiego najlepszego dla wszystkich młodszych, jak i starszych słuchaczy. Więc tak jak powiedziałem, serdecznie zapraszam także na kanał YouTube'owy mojego gościa, czyli Tadzika Puszczy. Oczywiście link będzie w opisie. Jeżeli potrzebujecie jakiś grafik lub montowania filmu, montażu, to serdecznie zapraszam. Tadzik robi świetną robotę. I to nie jest chamska reklama, to jest właśnie coś szczerego z mojego serca. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Tobie, że byłeś, że poświęciłeś mi te prawie pół godziny i my widzimy się już w kolejnym odcinku, prawdopodobnie w tę środę. Trzymajcie się, miłego dnia Wam życzę. Na razie. Dziękuję Wam wspierający za zaufanie i dołożenie cegiełki do mojego kanału. Wasze wsparcie wiele dla mnie znaczy i przełoży się z pewnością na rozwój mojej działalności.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.